Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że dzisiejszy film jest totalnie niezwiązany z tematyką mojego kanału. No bo na co dzień nagrywam sobie o muzyce, o koncertach, o jakichś moich przemyśleniach na temat moich idoli i tak dalej. No ale właśnie, tylko pozornie, dlatego że jak spojrzymy na ten temat z troszkę szerszej perspektywy, to okazuje się, że łączy się to z tematyką kanału i to dość solidnie. Bo dzisiaj chcę powiedzieć o nerwicy lękowej, o moich zmaganiach z nerwicą lękową, które na szczęście mam już prawdopodobnie za sobą. Nie chcę, żeby to wyszło jako jakieś, nie wiem, użalanie się nad sobą czy cokolwiek takiego. Nagrywam ten film dlatego, że kiedy ja zaczęłam się z tym zmagać, szukałam sama takich treści w internecie, które mogłyby mi dać trochę otuchy i trochę wsparcia, więc liczę na to, że mój film dotrze właśnie do takich osób, które tego potrzebują i że chociaż trochę tego wsparcia im da. Dlatego, że z góry zaspoileruję, że tutaj jest happy end. Najgorsze, miejmy nadzieję, odpukać mam już za sobą. No i dzisiaj opowiem o tym właśnie, jak to się wszystko zaczęło, co mi pomogło, jaki to miało wpływ na moje życie i prowadzenie kanału. Myślę, że słowo nerwica jest w naszym społeczeństwie z jednej strony nadużywane, z drugiej strony kompletnie niezrozumiane, bo jakby to powiedzieć, trochę zatarło się znaczenie tego słowa. Dlatego, że każdy, kto tylko się zdenerwuje na przykład, to zaraz używa takiego sformułowania, że zaraz mnie weźmie nerwica, albo jeszcze to drugie słowo na K, podobnie brzmiące, tak? No i przez to, kiedy faktycznie ktoś mówi, że zmaga się z nerwicą, no to ludzie to bardzo bagatelizują, mają takie podejście jakby okej. Może to jest też kwestia tego, że nerwica generalnie oficjalnie nie jest chorobą. Ona jest zaburzeniem. Ale jest o tyle wrednym zaburzeniem, jednym chyba z najwredniejszych, jakie istnieją, że ona potrafi naśladować wszystkie najgorsze choroby świata. Osoby, które zmagają się z nerwicą lękową, mają po kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy dziennie wrażenie, że zaraz zemdleją, że zaraz zwymiotują, że zaraz umrą, że generalnie dzieje się coś bardzo złego. I tutaj zrobię małe odróżnienie od hipochondrii, bo owszem, to idzie często w parze, ale hipochondria ma to do siebie, że człowiek sobie wmawia, że ma różne objawy. Natomiast przy nerwicy człowiek faktycznie ma te objawy. To nie jest tak, że mnie się wydaje, że kręci mi się w głowie, tylko naprawdę mi się kręci w głowie. To nie jest tak, że mi się wydaje, że mam tętno 130, tylko naprawdę mam tętno 130. No i żeby było śmieszniej, to się wszystko dzieje bez żadnego podłoża chorobowego. To się dzieje tylko wskutek nerwicy, wskutek zaburzenia nerwicowego. W związku z tym może płynnie przejdę do tego, jak właśnie zaczęło się to dziać u mnie, jak zaczęło to objawiać się u mnie i Jak moja historia z nerwicą lękową wygląda. Był taki dzień, to była jesień, 3 lata temu, czyli rok 2021. Pamiętam, że miałam taki dzień, że źle się czułam. W sumie to nie, w sumie to trochę wcześniej, trochę się wrócę wstecz, bo tak naprawdę przez kilka tygodni miałam takie wrażenie, że jakby coś jest nie tak, że jestem trochę słabsza niż zazwyczaj i nawet miałam takie myśli z tyłu głowy, że chyba muszę sobie zrobić jakieś takie podstawowe badania krwi, żeby po prostu zobaczyć, czy tam się coś dzieje w organizmie, bo czuję się po prostu osłabiona, że może brakuje mi jakiejś witaminy czy czegoś. No ale wiadomo, gdzieś to tam zeszło na dalszy plan, bo praca, bo obowiązki, bo coś tam. No i przyszedł taki dzień, że ja właśnie cały dzień czułam się bardzo taka osłabiona, jakby coś było nie tak. Do tego stopnia, że ja pojechałam sobie na rowerze wtedy, bo pamiętam, że miałam wolne i pojechałam sobie na rowerze do takiej miejscowości obok. Tam sobie na słoneczku usiadłam na takim wzgórzu i niby wszystko fajnie, a wracając z powrotem byłam tak słaba, że ja ledwo na tym rowerze w ogóle dojechałam do domu, mimo że to było, nie wiem, tam 3-4 kilometry może. No i takie apogeum nastąpiło wieczorem. Nastąpiła taka eskalacja objawów. Właśnie nie dość, że ta słabość, to jeszcze zrobiło mi się strasznie niedobrze. Zaczęły występować jakieś drgawki. Tętno mi wywaliło w ogóle tam chyba do 130 czy do 140. Zaczęłam mieć aż jakieś takie mroczki przed oczami, jakby wydawało mi się, że zemdleję zaraz. No ogólnie czułam się tak fatalnie, że ja myślałam, że albo zaraz zemdleję, albo umrę, albo że nie wiem, co się stanie. Pojechaliśmy wtedy na, Jezus, jak to się nazywa? Nocna i świąteczna opieka medyczna, coś takiego. No i tam lekarz powiedział mi tam, jak zobaczył właśnie, że to tętno mam takie wysokie, że te drgawki, że tak się źle czuję. Powiedział, że może lepiej po prostu jechać do szpitala, że nie ma co tego bagatelizować. No i on mi wypisał od razu tam skierowanie na oddział chyba kardiologiczny. Więc w tym szpitalu przyjęli mnie od razu na ten oddział. Zrobili mi wszystkie takie podstawowe badania, badania krwi. No i generalnie próbowali zbić to wysokie tętno. No i po, nie wiem, jakichś 2 czy 3 godzinach ja się zaczynałam stopniowo czuć coraz lepiej, ale po tym czasie lekarz przyszedł do mnie z wynikami badań krwi, no i powiedział, generalnie spojrzał na całą tę listę i mówi, że wszystko jest w porządku. Tak naprawdę wyszły tylko dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że mam troszkę za niskie TSH, czyli mam lekką nadczynność tarczycy, ale w moim przypadku ja choruję na Hashimoto, więc u mnie takie przeskoki są, no co jakiś czas się dzieją, że po prostu z niedoczynności w nadczynność i tak dalej. Więc to mógł być pierwszy powód tego złego samopoczucia. A druga rzecz, to po prostu niedobór potasu. No i ten lekarz właśnie spytał mnie wtedy, czy ja w ostatnim czasie może czułam jakieś takie osłabienie albo że coś jest nie tak. Ja mówię, że tak, no i że to prawdopodobnie właśnie przez ten niedobór potasu. Uzupełnili mi go wtedy w kroplówce, jeszcze z jakimiś tam witaminami, ale ten lekarz już wtedy tak delikatnie zasugerował, w ogóle był bardzo fajny lekarz, muszę stwierdzić, że nie powiem tutaj złego słowa na służbę zdrowia, bo i lekarz, i pielęgniarka byli tam naprawdę super. No i ten pan doktor, on tak delikatnie zasugerował, mówi, wie pani co, tutaj musiał być chyba też jakiś czynnik emocjonalny, bo my podaliśmy pani leki na uspokojenie i w momencie, kiedy podaliśmy te leki, no to też to wszystko zaczęło słabnąć, te objawy. No i pytał się mnie też, czy w ostatnim czasie nie miałam jakiegoś traumatycznego wydarzenia, albo czy nie miałam dużo stresu, ale ja mówię, że nic takiego nie było, że wręcz przeciwnie, że owszem, mam ostatnio dużo rzeczy, takich dużo zmian w moim życiu, bo i życie zawodowe mi się trochę zmieniło wtedy i życie prywatne, trochę takich zmian było, ale to były bardzo dobre zmiany. To były takie zmiany, że ja <laughs> wręcz wreszcie zaczynałam czuć, że żyję po prostu. Więc ja mówię, to jest niemożliwe po prostu, żeby to było na tle emocjonalnym, nie? No ale taka sugestia padła i coś to tam trochę dało do myślenia. W każdym razie oni wtedy po kilku godzinach mnie wypuścili, jakby wszystkie te objawy ustały. No i ja wtedy się strasznie ucieszyłam w ogóle, że to taka błahostka, bo ja naprawdę się wcześniej wystraszyłam tego, co się dzieje, bo te objawy, no przecież mi tam po prostu już życie zaczynało przelatywać przed oczami. Tu się okazało, że to taka błahostka, no nie? I pamiętam, że ja wtedy zmieniłam sobie trochę dietę, zmieniłam sobie trochę tryb życia i przez jakieś 2 tygodnie czułam się super, po prostu jakbym nowe życie dostała, nie? Natomiast po około 2 tygodniach takie sytuacje zaczęły nawracać. To znaczy nie z taką siłą, jak wtedy za pierwszym razem, bo ten atak był wtedy po prostu hardkorowy, ale zaczęły się dziać jakieś takie dziwne sytuacje, typu, że ja sobie siedzę spokojnie, albo idę gdzieś sobie, albo jadę pociągiem i nagle mam właśnie wzrost tętna, nagle zaczyna mi się kręcić w głowie, nagle zaczyna mi być niedobrze, nagle mam wrażenie, że zemdleję. Zaczęło mi się to dziać i w pracy, i w domu, i gdzieś tam na jakichś wyjazdach. No i na początku mówiłam sobie, że ja się tak uspokajałam, że spokojnie to pewnie tylko albo ten potas, albo ta tarczyca się musi ustabilizować, że to nic złego i tak dalej. No i to tak mijało po kilku, kilkunastu minutach, więc ja mówię, no faktycznie, no nic złego się nie dzieje, ale po jakimś czasie, po jakichś, nie wiem, 2-3 miesiącach Zaczęłam się zastanawiać, mówię, kurczę, no coś mi tu nie gra. Czegoś chyba w tym szpitalu nie wykryli, coś chyba przeoczyli. Mówię, bo to nie jest możliwe, że nigdy wcześniej coś takiego mi się nie działo, a nagle od kilku miesięcy gdzieś w totalnie randomowych sytuacjach, gdzie na przykład jadę sobie pociągiem, jechaliśmy na jarmarki świąteczne, na jakieś tam zakupy świąteczne w grudniu, super świąteczna atmosfera, ja w super humorze, wyluzowana i tak dalej. I nagle w tym pociągu zaczynają mi się dziać takie rzeczy, że ja po prostu mam wrażenie, że zaraz zemdleję albo umrę i zwymiotuję i nie wiadomo co. No i to tak trwało na przykład 20 minut, czy 25, 30 i potem mijało i jakby nigdy nic, nie? Ale zaczęło mnie to mocno niepokoić, że kurczę, coś jest chyba z tym moim zdrowiem nie tak. I ja wtedy nie miałam jeszcze takiego pomysłu, że to jest nerwica, czy że to jest w ogóle na tle nerwowym. Bo najczęściej tak właśnie nerwicowcy mają, że zaczyna się od tego, że zaczyna się po prostu bieganina po lekarzach. Zaczyna się robienie badań i sprawdzanie, co się dzieje w organizmie. No i w moim przypadku tak właśnie było, że ja zaczęłam a to po kardiologach biegać, a to do gastroenterologa, a to do lekarza rodzinnego. Robili mi tam różne takie podstawowe badania, USG jamy brzusznej, wszelkie badania krwi. Serce to miałam na wszystkie strony przebadane, i echo serca, i holter. No i wszystkie wyniki wychodziły niemalże idealnie. Nie pamiętam, kiedy był taki moment, że moje myślenie się, że tak powiem, odwróciło, że może to być na tle nerwowym. Pamiętam, że żaden lekarz mi tego nie zasugerował. Jedynym w zasadzie lekarzem, który mi to zasugerował, był ten pierwszy lekarz przy tym pierwszym ataku. Wydaje mi się, że po prostu moi bliscy zaczęli mi mówić, no bo znają mnie najlepiej, prawda, więc oni zaczęli mówić mi coś w stylu, że Martyna, ty to masz na bank na tle nerwowym, nie? Przecież ty jesteś taką emocjonalną osobą i że tak przeżywasz dużo i w ogóle, że to na pewno jest na tle nerwowym. I ja mówiłam, że nie, no gdzie tam, że to niemożliwe, że owszem, dzieją mi się czasem takie rzeczy, jak każdy ma, że nie wiem, jest jakieś ważne spotkanie czy ważne wydarzenie, no to ja mam żołądek ściśnięty, nie jestem w stanie nic przełknąć czy coś. No to owszem, tak mi się dzieje, ale nie do tego stopnia, żebym ja po prostu gdzieś tam w randomowych sytuacjach nagle miewała jakieś takie dziwne ataki. Mówię, nie, to jest niemożliwe, żeby na tle nerwowym działy się takie rzeczy. Jeżeli ogląda to ktoś, kto też choruje na nerwicę, no to na pewno wie, że to były po prostu ataki paniki. I teraz atak paniki, no to ludziom kojarzy się na ogół, że atak paniki, nie wiem, jest jakiś pożar w jakimś budynku i ludzie wybiegają w panice i wrzeszczą i co tylko. I owszem, atak paniki może mieć taką postać, że człowiek wpada w taką histerię, ale bardzo często też atak paniki wygląda po prostu tak, że z zewnątrz jakby nie widać w ogóle że coś się dzieje w tobie, że cały ten dramat rozgrywa się w środku, nie? Też ja jestem osobą taką bardzo introwertyczną, która w ogóle rzadko komu się zwierza, rzadko komu w ogóle mówi o swoich uczuciach i tak dalej, więc we mnie się to wszystko tam kotłowało, więc nawet jak miewałam ataki paniki, czy to w pracy, czy gdziekolwiek, no to nikt o tym nie wiedział. Po prostu są osoby, które przeżywają te ataki paniki w taki sposób, że to właśnie dzieje się tam wszystko wewnątrz. Osoby takie z zewnątrz, które gdzieś tam nie znają cię zbyt dobrze, to nawet się nie zorientują, że coś się dzieje. No więc kiedy zaczęły być pierwsze sygnały gdzieś tam od bliskich mi osób, że to może być na tle nerwowym, a wyniki badań niczego nie wskazywały, to ja pomyślałam, może faktycznie, może trzeba po prostu zgłosić się do specjalisty. Szłam do takiej pani psycholog, która zrobiła taki szczegółowy wywiad ze mną i ona właśnie powiedziała tak bardzo zdecydowanie, że dla niej to są klasyczne właśnie objawy nerwicy lękowej z atakami paniki. Pamiętam, że ona nie przyjęła mnie na terapię, bo miała wszystkie miejsca zajęte i musiałabym czekać po prostu długo, ale pamiętam, że już to jedno spotkanie z nią mi bardzo pomogło, bardzo mi dużo wyjaśniło, więc z jednej strony mi wtedy ulżyło, że to faktycznie jest tylko wszystko na tle nerwowym, a z drugiej strony tak bardzo zaczęło to wpływać na moją codzienność, nie dawałam sobie z tym rady. I dlaczego powiedziałam na początku, że to się łączy z tematyką mojego kanału? <laughs> Dlatego, że moje wyjazdy gdziekolwiek, na jakiekolwiek koncerty były, no może nie powiem, że niemożliwe, ale były tak bardzo utrudnione. W pewnym momencie odeszła mi cała radość życia i cała radość z tego, co było dla mnie niesamowicie ważne, bo dla mnie wszelkie wyjazdy zawsze na jakieś koncerty, na jakieś wydarzenia kulturalne, to było dla mnie bardzo ważne. I ja należałam kiedyś do fanklubu Michała Szpaka. Na te koncerty Michała jeździło się też bardzo dużo. To było po kilka razy w miesiącu, plus jakieś tam spotkania jeszcze z fanami, spotkania, jakieś tam zloty fanów, jakieś tam fanklubowe różne sprawy, spotkania i tak dalej. Więc ja raczej byłam osobą, która była w ciągłym ruchu. No i nagle to wszystko jakby ustało, nagle to wszystko się ukróciło, no bo do tego zaczęły dochodzić też stany depresyjne, to jest taki klasyczek też, że przy stanach nerwicowych w parze idą stany depresyjne też, no bo uchodzi jakby cała radość z życia, tak? Nagle człowiek wsiada w pociąg, ma jechać gdzieś na koncert i dzieje się coś takiego, że kiedy masz już te ataki paniki, to one są tak bardzo nieprzyjemne i tak bardzo wyczerpujące psychicznie i fizycznie, że człowiek tych ataków paniki zaczyna się bać i zaczyna być w takiej ciągłej gotowości, jakby ciągle wyczekując na kolejny atak. I człowiek cały czas jest w lęku i cały czas jest w napięciu i cały czas jest w takim poczuciu, że zaraz coś się stanie, że w organizmie. Człowiek zaczyna po prostu dosłownie skanować swoje ciało. Czy mam dobre tętno, czy mam równomierny oddech, czy piłam dzisiaj odpowiednio dużo wody, czy jadłam odpowiednio dużo, czy zażyłam ten potas cholerny. U mnie moment chyba taki kulminacyjny przyszedł przy wyjeździe na Na koncert LP do Warszawy. Zresztą chyba krótka relacja jest z tego wyjazdu u mnie na kanale. W każdym razie ja pamiętam, że ten wyjazd to był po prostu horror. Ja tam kilka razy miałam atak paniki. Sama jazda tym pociągiem stała się dla mnie takim stresem, że ja siedzę w przedziale z pięcioma innymi ludźmi, że jadę gdzieś tam kilkaset kilometrów od domu. Tak jak wcześniej to było dla mnie normalne. Nagle człowiek jest w ciągłym lęku, w ciągłym napięciu, bo <laughs> to się nie da tak, że człowiek się wyluzuje i wszystko będzie dobrze. No jakby nie. Bo tutaj jest ważne, żeby powiedzieć to, że nie wystarczy sobie powiedzieć spokojnie, wszystko będzie dobrze. Bo to nie jest tak, że nerwica sobie przychodzi i odchodzi, bo tak jej się podoba. Nerwica lękowa to jest coś, na co człowiek sobie w cudzysłowie pracuje latami. Bo ja kiedyś wydawało mi się, że to jest właśnie trochę na takiej zasadzie, na kogo wypadnie, na tego bęc. Nerwica sobie wybiera i o Boże, czemu mnie się to przytrafiło. To właśnie tak nie jest. Nerwica lękowa i ataki paniki to jest po prostu taki alarm z systemu nerwowego, że coś jest nie tak, że twój organizm czegoś ma już serdecznie dosyć, że coś musisz w swoim życiu zmienić, że musisz zmienić sposób wyrażania, przetwarzania swoich emocji, że pewne mechanizmy obronne po prostu już nie działają. No bo my jako dzieci uczymy się różnych tam mechanizmów obronnych, które do pewnego momentu działają, ale kiedy człowiek staje się dorosły, to po prostu przestaje działać i jeżeli jest tego wszystkiego za dużo, jeżeli ten organizm, ten system nerwowy jest przeciążony, to on po prostu daje znać w taki sposób. No czasami inaczej, nie? Niektórzy mają stany depresyjne, niektórzy mają zaburzenia odżywiania, jeszcze inni, nie wiem, jakieś tam problemy z agresją. Jak to powiedziała jedna pani psycholog kiedyś, u każdego dorosłego w pewnym momencie to wybija w jakiś sposób, nie? Ale zrozumienie tego zajęło mi sporo czasu. Takie wyjście z takiej roli ofiary, że o Boże, czemu mnie się to przytrafiło i tak dalej, w rolę takiej osoby, która bierze się za to, bierze się za siebie i chce to naprawić, chce naprawić, no naprawić, może to jest złe słowo, bo to też nie jest tak, że jesteś jakiś zepsuty do naprawienia. Ale po prostu chodzi o to, żeby się przyjrzeć sobie i swoim jakimś tam mechanizmom i wydarzeniom z przeszłości i tym, co w tobie siedzi, żeby się temu przyjrzeć i to przepracować po prostu, bo i to nie jest tak, że to przechodzi z dnia na dzień, tylko dlatego, że sobie uświadomisz, o, to jest tylko nerwica i to jest tylko na tle nerwowym, więc nagle to przechodzi. Trochę czasu potrzeba, żeby dojść, skąd to się wszystko wzięło i tak dalej. No i tutaj, wiadomo, przechodzimy do meritum, czyli do tego, że niezbędna jest psychoterapia tutaj. I w moim przypadku ja zgłosiłam się na terapię grupową. Gdzieś tam kiedyś słyszałam, że w moim mieście jest taka terapia grupowa, na którą przychodzi się codziennie i ona trwa tam 2 czy 3 miesiące, więc ja na taką terapię po prostu się zgłosiłam. Zaczęłam całą tą procedurę. Łącznie trwało to chyba 7 miesięcy około, takie oczekiwanie.
Ale kiedy już coś się działo, kiedy ja już to załatwiałam, bo tam chyba przed samą terapią grupową są chyba 3 albo 4 spotkania tam jeszcze wcześniej z tymi specjalistami i trzeba skierowania załatwiać i tak dalej. Kiedy już to zaczęło się wszystko dziać, no to ja już też zaczęłam być trochę spokojniejsza, że ja podjęłam już jakieś kroki i że ja się za to wszystko biorę po prostu, że wezmę tą nerwicę po prostu za szmaty i wywalę ze swojego życia, bo biorę się po prostu za terapię. Jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli będzie taki feedback z waszej strony, no to ja na temat terapii tej grupowej nagram w ogóle cały oddzielny odcinek, bo to jest temat rzeka. W każdym razie dzisiaj powiem tylko tyle, że mnie ta terapia bardzo pomogła. W moim przypadku była bardzo skuteczna, ale to też wiadomo, chodzi też o swoje własne zaangażowanie w ten proces terapii. To nie jest tak, że pójdziesz na terapię, oni ci machną różdżką nad głową i nagle będziesz zdrowy, zdrowa. Czy tam, no jeżeli patrzymy na to w kategoriach choroby, gdzie niby, tak jak mówię, oficjalnie nerwica nie jest chorobą, ale dobrze wiemy, że człowiek czuje się przy niej, jakby był najbardziej chory na świecie. Na ten moment jestem niecały rok po terapii, bo ja terapię skończyłam dokładnie 1 grudnia 2023 roku. Tamtej pory, nie wiem, może ze 2 razy mi się zdarzył atak paniki, ale był on tak krótki i mało intensywny, że ja po prostu też już wyczuwam, kiedy to nadchodzi, wyczuwam, kiedy to może nadejść. Wiem, z czego to się bierze. Jest po prostu totalnie już inne spojrzenie moje na to. Ja się już tego po prostu nie boję, to też jest inna kwestia. I wyjazdy, wszelkie wyjazdy, czy to na koncerty, czy to na jakieś spotkania towarzyskie, nie mam z tym już najmniejszego problemu. Mogę wsiąść w pociąg, jechać. Byłam w tym roku w Grecji na wakacjach. Pierwszy raz w życiu w ogóle leciałam samolotem. Odbyłam rejs na takiej łódce kilkugodzinny. Nie działo się mi nic absolutnie. Byłam po prostu tylko tu i teraz, cieszyłam się z tego, co jest. Nie mam już tego odruchu takiego skanowania swojego ciała, sprawdzania tętna i tak dalej. Cały ten proces, który przeszłam, bardzo mi pomógł i dzięki temu mogę też teraz jeździć i nagrywać, mieć materiały tutaj na kanał i tak dalej. Czułam jakąś taką wewnętrzną potrzebę, żeby o tym powiedzieć. Już od kilku miesięcy chodziło mi to po głowie, żeby nagrać taki odcinek. Mimo że wiem, że to nie jest content mojego kanału, tak żeby tutaj siedzieć i opowiadać o jakichś nerwicach. Ale czułam, że może komuś to jest potrzebne, może ktoś zmaga się z podobnym problemem, może ktoś potrzebuje po prostu wysłuchać podobnej historii, żeby wiedzieć, że nie jest sam. Na tej terapii to też było bardzo, że tak powiem, skuteczne. Samo to, że po prostu ktoś opowiadał o tym, że ma podobnie i wiedziałeś, że nie jesteś z tym sam. To jest coś, z czego naprawdę da się wyjść. Nieważne jak bardzo źle się czujesz w tej chwili, jak bardzo czujesz przytłoczenie tym, bo ja wiem, ja znam te stany, ja pamiętam, ile ja łez po prostu wylałam, ile ja nocy przepłakałam, Jak wielką czułam bezradność, jak wielką czułam bezsilność, jak bardzo bałam się tego, że już nigdy w życiu nie pojadę na koncert Paddy'ego, nie będę stała i się cieszyła po prostu z tego, że jestem na tym koncercie, tylko będę stała i się martwiła, czy mam odpowiednie tętno i czy zaraz nie zemdleję, nie? Jest to coś, co da się pokonać, da się z tego wyjść. To nie jest coś, co musi zniszczyć ci życie. To nie przychodzi, to nie jest taki moment, że to przychodzi i nagle z dnia na dzień jesteś zdrowy, bo to się dzieje stopniowo bardzo. To jest tak jak rana na ciele, czy tak jak też miałam niedawno skręconą nogę, więc widzę, jak to po prostu tygodniami człowiek dochodzi do siebie, tygodniami te mięśnie, te stawy, to wszystko, że to trzeba rozruszać, stopniowo człowiek dochodzi do sprawności i tak dalej. I tak samo jest przy tej nerwicy, że to się nie dzieje z dnia na dzień, bo bardzo często jest tak, to też myślę jest ważne w tej chwili, co powiem, że na przykład masz 2 czy 3 tygodnie, że jest super i jest o super, jestem wolny z nerwicy, nagle po 3 tygodniach masz nagle atak paniki w najmniej spodziewanym momencie i masz takie, o Boże, no już byłem 3 kroki do przodu, zaś jestem 5 kroków w tył, nie? Że co ja robię nie tak, ale to jest normalne i to jest wręcz dobry objaw. Jeżeli są takie momenty, że czujesz, że idziesz do przodu, nagle masz atak paniki, to jest też normalne. I przyjdzie taki moment, że te ataki paniki po prostu ustaną. Przyjdzie taki moment, że zauważysz, że już nie zwracasz uwagi na to w ogóle, jaki masz dzisiaj, nie wiem, kolor skóry, czy jaki masz dzisiaj, <laughs> jakie masz źrenice, jakie masz tętno i tak dalej. Przyjdzie taki moment, że w ogóle cię to nie będzie obchodziło, po prostu będziesz żyć, będziesz się skupiać na tym, co tu i teraz. Także to chyba tyle na dzisiaj. Możecie dać znać w komentarzu, podzielić się swoją historią. Może ktoś z waszych bliskich przechodzi coś podobnego, może sami przechodzicie coś podobnego. Dobra, chyba wystarczy gadania na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych filmach.